Był prawdziwym asem polskiego wywiadu w czasach wojny z bolszewikami. Niestety w wolnej Polsce był odsuwany od najważniejszych jej spraw. Ignacy Matuszewski był zwolennikiem zapobiegliwości przed klęską i przewidywał ponowny rozbiór państwa oraz zdradę sojuszników. Po wybuchu II wojny światowej, będąc kierownikiem w Ministerstwie Skarbu, zorganizował skuteczną ewakuację 75 ton polskiego złota na zachód i ocalił polskie skarby z Wawelu. Potem był skrupulatnie rozliczany, np. z kwot za herbatę lub za to, że zbyt dużo zapłacił tragarzom, którzy pomagali w transporcie złota. Był zagorzałym przeciwnikiem zbyt dużej ingerencji państwa w gospodarkę. Potrafił myśleć i wyciągać prawidłowe wnioski. Krytykował mądrze to, co inni uważali za doskonałe, czym narażał się ekipie rządzącej drugą RP. Jego ogromne doświadczenie wywiadowcze nie było należycie wykorzystane i nikt nie słuchał jego uwag dotyczących katastrofalnej sytuacji Polski przed 1939 rokiem. Ignacy Matuszewski był nie tylko pułkownikiem wywiadu wojskowego, ale również współtwórcą Kongresu Polonii Amerykańskiej, członkiem Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, pisarzem i przyjacielem poetów Skamandra. Jego żoną była pierwsza polska złota medalistka w rzucie dyskiem na Igrzyskach Olimpijskich w Amsterdamie w 1928 roku, Halina Konopacka. Zmarł w Nowym Jorku 3 sierpnia 1946 roku w wieku 57 lat.